Hej, tu Hubelek, witam w kolejnym odcinku z Legit Cheatingu oczywiście. Dzisiaj będziemy grać jednak na Prime, więc dobra, ja zapraszam was do oglądania. A, zapomniałem jeszcze wspomnieć, że używamy nixware'a oczywiście. Znalazł grę. A, ranki są w miarę git. Zobacz, czy ktoś będzie cheatował. Na razie nie widzę, że ktoś cheatował. Okej, czy oni rankują? W sumie jak to przegramy, to nawet nie będę zły. <laughs> Dobra. Aj, to ma... No, oczywiście, że też gram z Ruskami, nic nowego. Chciałem ciekawy odcinek nagrać, a tu it is what it is, jak to Steve mówi. Idę na tyły. Wiedział o mnie. Idealnie wychylił. Znaczy, oczywiście, mógł wychylić wtedy. A wolę zobaczyć chamsy bardziej. Tego gościa muszę mieć uwagę. Flash B. O, wchodzą B. To mocno wchodzą B. A, i to oczywiście, że... No i oni są na A. Czy to są goldy? To są silver. Dobra. A ten na G4, no. Widać, że ten G4 wbity chyba po zagraniu 10 meczów. Zaryzykuję, pójdę, wszystko wyłączę, pójdę, daj mi legita. Czemu by nie? Przed mam ładną kostkę. Dobrze, dobrze. No to jeszcze możemy wygrać. <laughs> AWP daj, chyba ty. Flash. Leży. Aj, Prefire. Nieudany oczywiście. Bomba B. Nice. Dobra. Przynajmniej gra AWP, fajnie się gra. <laughs> Oczywiście, że się fajnie gra. Ciekawe czemu. Mam nadzieję, że szybko to zakończymy przynajmniej. Przepraszam, że nic nie mówię praktycznie. Ale za bardzo nic nie mam do <clears throat> mówienia. I poza tym trochę zmęczony jestem. Ale to nic, jest git. Już są na tym. Tam nade'a. Nie, dostał tym nade'em. Dużo pewnie. Ale pychop. Dobra. Leż. Leży. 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 Nie wiem. Idealnie na mnie spuszowali, powiem tyle. No i to jest frag movie. No i to jest dobre. Time outa poszli, no bo wyszedł. Okej. A to jest raczej A. Jakoś bomba jest na A. To jest B. Hop. Leży.
Dobra, myślę, że jeden filmik wystarczy, bo później idę grać z znajomymi. Legit oczywiście. Ła, Hubelek gra legit, niemożliwe. Tak, możliwe. Możliwe i to bardzo możliwe. Da się też grać legit. Przecież na mainie nie będę ćwiczował. A wy nawet nie wiecie, jakiego mam maina. A, może... Dobra, niektórzy może wiedzą. Uch. Ale brzydki usp. SWH.
Cheaters.
Stary. Nie wiem co gościu. No. Leży. No cóż, aimbot. Co mogę powiedzieć? Tutaj muszę zmienić trochę.
Qancha?
FOV.
Quduqda, quduqda, quduqda.
Mana yashil cheatak.
Kek qorami?
S.
To'xta, 8
Czemu FOV?
8gacha.
Chiq, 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 chiq. Chiq.
O.
Норм deysizmi?
Może tego włączę tego. Włączę może tego backtracka, bo backtrack to jest za dużo. No, backtrack, ten backtrack to jest za dużo. <laughs> Ja wyłączę tego backtracka tutaj, no. <laughs> O nie. To już za dużo dało. A, dobry flash. Oh my.
Tam.
Short.
Tak, mogę jakoś tak rzucić? O. Dobry ten smoke.
Check short.
Fucking idiots.
No, oczywiście nie zrakapałem. No nic. Znaczy, o to chodziło w sumie trochę. Jo! Ale że skina dostał! Jo! Ale że skina dostał. Nie wierzę. Nie wierzę. Przecież to jest... Przecież ja dostałem... He? 50 zł! 50 zł skin! He, he. Dobra, zapraszamy mnie do gry, więc ja muszę lecieć. Na razie i cześć.